Cześć, tu Ola. Witam Cię na moim kanale i zapraszam Cię na dzisiejszą łagodną i wyciszającą praktykę jogi, która pomoże Ci w radzeniu sobie z tymi wszystkimi emocjami, które czasami są trudne, które czasami są obezwładniające i przytłaczające. I dam Ci taki zestaw narzędzi, z którego mam nadzieję będziesz mogła korzystać, będziesz mógł korzystać i będziesz mogła bądź mógł do niego wracać wtedy, kiedy tylko będziesz tego potrzebowała. Ta praktyka będzie krótka, asany, przez które przejdziemy, będą naprawdę podstawowe, a to, na czym się skupimy, to będzie przede wszystkim regulacja naszego układu nerwowego. Także mm, wskakuj w coś wygodnego, nie musisz nawet rozwijać maty, tylko znajdź sobie ciche, bezpieczne i spokojne miejsce, w którym czujesz się komfortowo i zaczynajmy. Naszą dzisiejszą praktykę zaczniemy sobie w pozycji dziecka. Także rozstaw kolana szerzej niż biodra, wyciągnij dłonie
Do przodu, pozwól, żeby czoło spłynęło na matę. Dociśnij nos do maty i od razu zacznij prowadzić swój oddech świadomie. Weźmy wspólnie świadomy wdech nosem i jak najdłuższy i najspokojniejszy wydech ustami. Wdech nosem i kontrolowany długi wydech ustami. I ostatni raz wspólnie. Wdech nosem i wydech ustami. Jeżeli to możliwe, zacznij prowadzić już swój oddech nosem, skupiając się podczas dzisiejszej praktyki na jak najdłuższych i wolniejszych wydechach. Długie wydechy sprawiają, że nasz układ nerwowy wchodzi w stan wyciszenia i relaksacji. Także może niech to będzie Twoją intencją na te zajęcia.
Będąc ciągle w pozycji dziecka, przejdziemy przez Bhramari Pranayamę. To jest pranayama brzęczącej pszczoły, podczas której mruczymy sobie z wydechami. Czyli wdech odbywa się nosem, wydech też nosem z mruczeniem. I tak mruczysz sobie do momentu, w którym czujesz, że już brakuje ci powietrza i bierzesz kolejny wdech i z wydechem ponownie mruczymy. Niech to mruczenie naprawdę rezonuje w twojej czaszce i w twoim ciele. Ja nie będę mruczała, żeby cię nie wybijać ze twojego rytmu, ale jeszcze raz mniej więcej ci to zaprezentuję. Także wdech nosem i wydech. I zrób jeszcze pięć powtórzeń w swoim tempie. Postaraj się puścić swoje może jakieś przekonania czy ograniczenia. Wiem, że czasem, żeby puścić głos, to wymaga takiego momentu, aby się przemóc, natomiast to mruczenie naprawdę jest kojące dla, dla, dla naszego układu nerwowego, więc totalnie się temu oddaj. I pomalutku, z kolejnym wdechem, zacznij przechodzić dłoni w stronę Twoich kolan.
Połącz kolana razem i usiądź sobie na piętach. Znajdź równowagę na Twoich palcach i rozłącz kolana do boków. Połącz dłonie przy mostku. Znajdź swoją równowagę. Znajdź jeden punkt przed sobą, który pomoże Ci zahaczyć Twoją uwagę. Pamiętaj, oddychaj spokojnie nosem. Kontroluj swoje wydechy. Weź jeszcze jeden wdech tutaj i z wydechem odłóż dłonie na matę. Odstaw stopy na szerokość bioder, złap się dłońmi za łokcie i zupełnie luźno puść ciało, bujając się. Może pozataczasz ósemki swoimi łokciami. Poczuj, że ciało robi się miękkie, plastyczne. Poczuj, że czoło się rozluźnia, skronie, szczęka. I odłóż sobie lewą dłoń na udzie, na piszczeli albo na kostce, uginając lewą nogę w kolanie, wyciągnij prawą rękę do góry. Weź wdech i wydech. Zmiana strony, prawa dłoń, udo, piszczel, kostka, lewa ręka wyciągnięta. Wdech, wydech. Wdech, prawa ręka do góry. I wydech, prawa dłoń w dół. Ostatni raz wdech, spójrz lewą dłonią. I wydech do skłonu.
Weź wdech nosem i zrób wydech ustami, wzdychając sobie. I jeszcze raz wzdychamy. Wdech nosem i wydech. I wdech nosem.
I wydech. I pomalutku z wdechem, kręg po kręgu, unieś ciało. Stopy na szerokość bioder. Ja przejdę tutaj, żebyście nie widzieli, żebym miała miejsce. I pomału zacznij wprawiać swoje ciało w ruch. Puść zupełnie luźno ręce, odblokuj kolana, odblokuj też palce stóp, tak żeby, żebyś mogła, mógł swoje pięty przetaczać. I za każdym razem, jak się skręcasz, delikatnie uderz swoimi dłońmi o uda, o biodra. Możesz zamknąć sobie oczy. Niech to nie będą przesadne ruchy, na siłę generowane. Niech one będą luźne, swobodne. Oddychaj spokojnie nosem. Możesz zamknąć sobie oczy, jeśli to komfortowe. I zacznij na skrętach mocniej uginać nogi w kolanach, prostując je w środku, w centrum. <laughs> I pomału zacznij wyciszać ruch. Super. Stopy ciągle na szerokość Twoich bioder. Przejdziemy sobie przez kolejne ćwiczenie oddechowe. Z wdechem uniesiemy ręce nad głowę. Dobierzemy jeszcze raz powietrze na kolejnym wdechu. Jeszcze raz dobieramy powietrze po ukosie i robimy mocny wydech tutaj. Czyli zobaczcie, wdech i wydech. Strzepujemy napięcie. Wdech góra, bok, ukos, wydech.
I zostań sobie na dole. Odłóż dłonie na łokcie. Puść zupełnie luźno ciało. Możesz przejść sobie na tył maty. Ustaw stopy na szerokość bioder. Przespaceruj dłońmi do psa z głową do dołu. Weź wdech tutaj. I z wydechem odłóż prawe kolano pod prawym nadgarstkiem. Wycofaj lewą nogę, tak żeby stopa lewa była płasko na macie. Weź wdech i na wydechu może zejdź niżej na swoich przedramionach.
Spokojny, miarowy, świadomy oddech. Pomału wespnij się na dłonie.
Przenieś ciężar ciała na prawy pośladek i wyciągnij lewą nogę do boku, tak żeby twoja prawa stopa była na lewym wewnętrznym udzie. Lewa dłoń gdzieś na wysokości lewego kolana, z wdechem wyciągnij prawą rękę do góry i z wydechem skłoń się w stronę lewej nogi.
Niech Twoją intencją będzie otwarcie się. Niech Twoją intencją nie będzie żadne sięganie w stronę stopy czy nogi, tylko po prostu przyjemność w tym ruchu. Poczucie swojego ciała, poczucie oddechu, zrobienia miejsca na te czasem niewygodne emocje, których doświadczamy.
I pomału z wdechem wróć do pionu. Wyciągnij lewą nogę do tyłu. Przejdź do psa z głową do dołu. Przeciągnij się w psie z wdechem
i z wydechem.
Lewa stopa pod lewy nadgarstek, prawa noga wyciągnięta do tyłu i wejdź do pozycji gołębia.
Pomalutku, z wdechem unieś ciało. Usiądź na lewym pośladku, wyciągnij prawą nogę do boku. Z wdechem wyciągnij lewe ramię w górę i wydech, skłon. Z wdechem unieś ciało i znajdź dla siebie najwygodniejszą pozycję. Możesz skorzystać sobie z poduszki, z kocyka, podłożyć pod miednicę. Wydłuż swój kręgosłup. Odłóż na chwilę dłonie na kolana, pomagając sobie w znalezieniu pionu kręgosłupa, odpychając się od dłoni. I przejdziemy do naszego ostatniego ćwiczenia, które reguluje nasz układ nerwowy, do tak zwanego uścisku motyla. Odłóż sobie prawą dłoń po prawej, po lewej stronie klatki piersiowej, albo gdzieś tutaj na ramieniu, czy z boku lewego ramienia, a lewą dłoń po przeciwstawnej stronie. Mam niestety mikrofon w takim nieszczęsnym miejscu, <laughs> ale albo Twoje dłonie będą mniej więcej na tej wysokości, albo tutaj, albo tu, tak żeby było Ci wygodnie. To jest bardzo proste ćwiczenie, które jest naprawdę dostępne w każdym momencie. Powoli, rytmicznie, co jest ważne, zaczynamy oklepywać nasze, naszą klatkę piersiową albo nasze przedramiona. Na zmianę lewa, prawa dłoń, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Znajdź swój rytm w tym uścisku motyla. Jednostajny, spokojny.
Postaraj się oddać temu rytmowi, oddychając spokojnie, przenosząc uwagę to z lewej dłoni na prawą, z lewej na prawą. Jeżeli zaczynają Cię boleć przedramiona, możesz wykonywać to samo ćwiczenie z dłońmi odłożonymi na udach albo na kolanach. Jeszcze ostatnie parę powtórzeń. Odłóż dłonie na kolana. Weź jak najdłuższy, jak najgłębszy wdech. Zatrzymaj powietrze u szczytu. Zostań na chwilę. I wydech. Zbliż prawe ucho do prawego barku. Możesz delikatnie odłożyć dłoń na lewym uchu. Druga strona. I wróć głową do centrum. I pomału odłóż plecy na matę, przytulając uda do klatki piersiowej. Przemasuj plecy.
Wyciągnij nogi, wyciągnij ręce, przechodząc do shavasany, do relaksu. Niech Twój oddech już płynie niekontrolowanie. Porzuć też kontrolę nad swoim ciałem, czując wszystkie punkty styku ciała z Twoją matą. Poczuj prawą i lewą piętę, prawą i lewą łydkę, prawy i lewy pośladek, prawą i lewą dłoń, prawą i lewą łopatkę, potylicę. Poczuj, jak ziemia, na której leżysz, Cię przyjmuje, Cię wspiera, jak pozwala Ci oddać ciężar Twojego ciała, pozwala Ci się zatopić, rozluźnić. Jeżeli Twoje myśli odpływają, nie przejmuj się, wracaj do obserwacji tych odczuć płynących ze stykania się ciała z powierzchnią, na której się znajdujesz.
Jeżeli możesz zostać dłużej w relaksie, cudnie. Natomiast będziemy powoli kończyć. Także zbliż uda do klatki piersiowej, wyciągnij ramiona. Westchnij, ziewnij, zwiń się w kuleczkę. Przekręć się na prawy bok, odpychając się od lewej dłoni. Usiądź w wygodnej pozycji, jak najwygodniejszej. I z wdechem przenieś ręce bokiem nad głowę. I z wydechem dłonie spływają do mostka. Podziękuj sobie za tą praktykę i pamiętaj, że to jest jak najbardziej w porządku i to jest jak najbardziej naturalne mieć gorsze momenty, odczuwać emocje, które są czasem naprawdę trudne do odczuwania i do zaakceptowania. Daj sobie przyzwolenie na to, żeby czasem po prostu czuć się słabo. To jest w porządku i to jest częścią naszego życia i doświadczenia. Bardzo Ci dziękuję za tą praktykę. Mam nadzieję, że trochę Ci pomogła zatroszczyć się o Ciebie w tym, o siebie w tym trudnym stanie, w tym trudnym momencie. Pamiętaj, że te ćwiczenia, które tutaj wspólnie wykonywałyśmy, wykonywaliśmy, możesz je też sobie wykonywać osobno, tak jak ten oddech Bhramari. Um, ćwiczenie to jest oddech szczęścia z podnoszeniem ramion um, i uścisk motyla. Tak naprawdę część z nich jest dostępna w każdym momencie, nawet jak, nie wiem, jesteś w pracy i musisz może pójść do łazienki i zrobić te ćwiczenia, ale, ale one naprawdę działają, naprawdę mają, mają moc, tylko muszą być wykonywane regularnie i musimy im poświęcać po prostu trochę czasu. Także to był taki, taki zestaw tego, co pomaga w pigułce. I no i co? I, i mam nadzieję, że będzie Ci lepiej. Dzięki i do zobaczenia.